Bóg sprawiedliwy czy miłosierny? Na kartach Pisma Świętego często pojawia się pytanie, czy Bóg jest przede wszystkim sprawiedliwy czy miłosierny. Dla ludzkiego umysłu te dwie cechy wydają się czasem sprzeczne. Sprawiedliwość kojarzymy z odpłatą, z nagrodą dla ludzi dobrych i karą dla ludzi złych. Miłosierdzie natomiast oznacza przebaczenie, wyrozumiałość i darowanie win. W rzeczywistości w Bogu nie ma sprzeczności. On jest zarówno sprawiedliwy, jak i miłosierny. Jego sprawiedliwość nie jest jednak zimnym wymierzaniem kary, ale pełnią prawdy i dobra. Sprawiedliwość Boża oznacza, że Bóg kocha każdego człowieka tak, jak na to zasługuje, zgodnie z jego prawdą, wolnością i wyborami. Z drugiej strony jego miłosierdzie przekracza ludzkie wyobrażenia. To właśnie miłosierdzie sprawia, że człowiek grzeszny nie zostaje odrzucony, ale otrzymuje szansę powrotu. Największym znakiem tego zjednoczenia sprawiedliwości i miłosierdzia jest krzyż Jezusa Chrystusa. Na krzyżu sprawiedliwość została spełniona, ponieważ grzech został ukarany, ale równocześnie objawiło się nieskończone miłosierdzie, ponieważ kara została przyjęta przez samego Syna Bożego zamiast nas. Dlatego odpowiedź na pytanie Bóg sprawiedliwy czy miłosierny brzmi: Bóg jest jednym i drugim, ale Jego sprawiedliwość zawsze jest przeniknięta miłością, a Jego miłosierdzie nigdy nie zaprzecza prawdzie. To tajemnica, której nie da się do końca pojąć, ale można jej zaufać, wiedząc, że Bóg zawsze pragnie naszego zbawienia.